Cześć dziewczyny, bardzo się cieszę, że znowu Was widzę i znowu pójdziemy sobie oglądać pamiątki po pijarach i po najstarszej rzeszowskiej szkole. Jeszcze chcę przypomnieć, że moimi uroczymi partnerkami w tych spacerach jest Ewa Gazdowicz i Małgosia Buk. A będziemy mówili dzisiaj o klasztorze, bo to, co w tej chwili jest muzeum, kiedyś było klasztorem pijarów. Oczywiście fronton tego klasztoru, jak i fronton szkoły i kościoła opracował Tylman z Gameren, natomiast budowniczym, jak wówczas mawiano, muratorem, czyli murarzem budującym tenże klasztor był Jan Kanger. O klasztorze i o ciekawych polichromiach, a także o tym, jak żyli pijarzy, co tutaj robili poza uczeniem młodzieży, opowiemy sobie już w środku w muzeum. Zapraszam. W krużgankach, w korytarzach klasztornych zachowały się resztki fresków. Jest to polichromia z końca XVII wieku i w czasach pijarskich zdobiła ten budynek. Po kasacie zakonu pijarów została przez Austriaków zamalowana, że to zamalowanie było nie najlepszej jakości, a potem druga warstwa farby, trzecia warstwa farby i zostały one zniszczone w znacznym stopniu. Ale polichromię tę wykonał ojciec Łukasz od świętego Panteleona Ziomecki, rzeszowski pijar, około roku 1696. Ojciec Łukasz Ziomecki od świętego Panteleona był rzeszowianinem, urodził się w naszym mieście 14 marca 1655 roku. Był bardzo zdolnym malarzem i po odbyciu nowicjatu, po odbyciu studiów teologicznych, prawdopodobnie święcenia otrzymał w Podolińcu.
Natomiast jego zasługą są także polichromie w Łowiczu, w ostatnim klasztorze, w którym przebywał i w którym zmarł w 1707 roku. Interesujące są założenia ideowe tychże polichromii, jako że nie wiemy, co one obrazują. Możemy się domyślać, że chodzi tutaj o pokazanie zasług, o pokazanie wielkości rodu Lubomirskich z jednej strony, a z drugiej strony o pokazanie programu pedagogicznego i oświatowego ojców Pijarów. Była czyniona jedna próba interpretacji tychże polichromii, ale zdania co do jej wierności założeniom sprzed lat prawie 300 wzbudza duże wątpliwości. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na jeden przykład, wielkość rodu Lubomirskich. Oto widzimy zamek, ale ten zamek ma trzy baszty i tutaj zaczyna się różnica w interpretacji. Jedni twierdzą, że jest to Wiśnicz, główna siedziba rodu Lubomirskich. Inni twierdzą, że jest to Łańcut, druga wielka siedziba rodu Lubomirskich, a trzeci twierdzą, że to jest zamek, który był najbliższy i który widać było z okien klasztoru, czyli zamek rzeszowski. Także inne elementy tego wystroju są bardzo interesujące i bardzo ciekawe. Przyjrzyjmy się poszczególnym symbolom, przyjrzyjmy się poszczególnym dziełom sztuki zdobniczej, dziełom sztuki malarskiej w tym klasztorze, w klasztorze rzeszowskim. Jesteśmy w bardzo ciekawej sali, bo w sali aptecznej. W aptece, którą kiedyś ojcowie pijarzy prowadzili na użytek klasztoru, na użytek Zamku Rzeszowskiego i Lubomirskich, na użytek szkoły, no i na użytek miasta.
Czy to była taka zwyczajna apteka, jak teraz obecnie mamy?
No, na owe czasy była zwyczajna, natomiast z dzisiejszej perspektywy była absolutnie niezwyczajna, jako że nie było tu pigułek, nie było tu zastrzyków, nie było tutaj różnego rodzaju inhalatorów, które dzisiaj spotykamy, natomiast recepty były.
Jako że osoba lecząca zapisywała na takiej dawnej recepcie skład ziół, które powinien przyjmować chory pacjent, jako że wówczas leczono ziołami. Były pojedyncze zioła, teraz też mama daje czasem napar z rumianku na to, żeby uniknąć przeziębienia. Jak brzuch boli, pije się miętę, herbatkę miętową i wówczas także z tym, że były mieszanki ziół, a także były leki, które były to zioła mieszane ze spirytusem, czyli to, co dzisiaj nazywa się nalewką. Jako że w wieku XVIII dopiero zaczęto w Polsce pijać wódkę. Wcześniej wódka, spirytus były lekarstwami. Pijano miody, wina i piwo. Ale takie apteki wówczas to były takie drobne gorzelnie, bo ten spirytus pędzono tutaj i leki rzeszowskie apteki musiały być dobre, wartościowe, jako że w 1707 roku Szwedzi obrabowali tę aptekę właśnie z leków. A później, kiedy klasztor ojców Pijarów i zakon Pijarów został przez Austriaków rozwiązany, tę aptekę wydzierżawił od Austriaków Cenarski, rzeszowski aptekarz, który w tym miejscu aptekę prowadził.
Na suficie widzimy takie bardzo oryginalne malowidła. Czy one są oryginalne, czy one były kiedy za czasów tej apteki pijarskiej?
Tak, to są stare jeszcze z czasów pijarskich polichromie. Przedstawiają one, są to przedstawienia symboliczne, symboli sztuki lekarskiej, symbole mądrości, a także obrazy te nawiązują do symboliki z Pisma Świętego.
W klasztorze tym było 36 sal zamieszkałych przez około 20 ojców i braci zakonnych oraz 7 do 10 nowincjuszy. Była także familia świecka, czyli ludzie, którzy pracowali u pijarów i zamieszkiwali oni domki w ogrodzie i na obrzeżach terytorium pijarskiego. Pijarzy rzeszowscy wychowywali nie tylko młodzież w duchu patriotyzmu, uczyli ich nie tylko podstaw teologii, uczyli ich nie tylko podstaw pedagogiki, bo rzeszowska szkoła kształciła głównie pedagogów szkół średnich, ale także uczyła muzyki. I tu w klasztorze było dwa chóry pijarskie, a także kapela muzyczna, która tymże chórom przygrywała. Rzeszowscy pijarzy angażowali się w różne wydarzenia polityczne. Patriotyzm rzeszowskich pijarów możemy prześledzić na następującym przykładzie. Oto wraz z hetmanem Jerzym Sebastianem Lubomirskim rzeszowscy pijarzy wspierają Czarnieckiego, który pędzi Szwedów uchodzących z nad Wisły i Sanu w roku 1656. Są oni w oddziałach obydwu hetmanów, a także w czasie bitwy o Warszawę, tak pięknie opisanej w potopie, rzeszowski pijar Jakub Wezyrka szczególnie zasłużył się w walce. W innym przypadku w wyprawie wiedeńskiej wzięli udział także wychowankowie rzeszowskiej szkoły z hetmanem Hieronimem Lubomirskim na czele, który dowodził trzema korpusami husarii, a przy królu był jego spowiednik, profesor rzeszowskiej szkoły pijarskiej Stanisław Papczyński od Jezusa i Maryi. Stanisław Papczyński, który potem założył zakon Marianów, który pisał pisma antyheretyckie, a potem został wyniesiony na ołtarze jako błogosławiony. A więc patriotyzm rzeszowskich pijarów był znany i ceniony. Jesteśmy w wielkim refektarzu rzeszowskiego konwentu. Strop pokryty piękną polichromią, gdzie w centralnym obrazie Chrystus w Emaus przełamuje chleb. To właśnie w tym refektarzu spotykali się zakonnicy na wspólne odmawianie modłów, a także na wspólne spożywanie posiłków. Tutaj także odbywały się najważniejsze spotkania klasztorne i uroczystości z udziałem gości. Ale Portret Augusta II Sasa znowu kojarzy mi się z udziałem w walkach rzeszowskich pijarów, bo wszyscy pamiętamy takie powiedzenie od Sasa do Lasa, czyli od Augusta II Sasa do Stanisława Leszczyńskiego. I właśnie walki pomiędzy tymi dwoma pretendentami, a później i dwoma królami polskimi, którzy panowali równocześnie, doprowadziły do złupienia rzeszowskiego konwentu. Zwolennicy Stanisława Leszczyńskiego powołali Konfederację Dzikowską i właśnie pod sztandarami tejże konfederacji zwalczali swoich przeciwników, czyli zwolenników Sasa. I do podpisania porozumienia pomiędzy tymi dwoma mocno skłóconymi nurtami polskiej polityki, a więc zwolennikami Leszczyńskiego i Sasa, doszło właśnie w tym budynku i właśnie w tej sali w roku 1635. I nawet działalność mediacyjna była zajęciem, któremu pijarzy rzeszowscy poza modlitwą i nauczaniem młodzieży oddawali. Dziewczyny, dziękuję wam za wspaniały spacer, dziękuję wam za zainteresowanie tymże budynkiem, a także i za to, że mogliśmy go przybliżyć rzeszowianom w moim programie.